Witam widzowie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj lecimy sobie po Ursuseczka C trzysta trzydzieści. Tak, słuchajcie, idziemy po Ursuska. Jest podobno już zrobiony. E, więc naprawdę cieszę się bardzo. Jak wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę i subiczka, będzie mi bardzo miło. No i kurde, idziemy sobie, słuchajcie. Nie będę was zanudzał. No i dobra, widzowie, ja sobie tutaj już idę. Idę sobie do garażu. Zobaczymy, co tam stoi. Tu nic nie stoi. O! To moja? To jest moja trzydziestka? Nie, no to chyba nie moja jest trzydziestka, nie? Nie, no chyba to... Czy to moja jest, słuchaj? Nie. Gdzieś musi być moja. W belach? Nie no, w belach to nie, może na belach. Nie ma też. Nie wiem. O, krowy. No nie wiem, gdzie ta czy... Wychodzi na to, że to jest moja trzydziestka. Ale taka, a przecież ona miała być odmalowana. Ona miała poza tym niebieski silnik. Przemalowana, ale miała być na szaro. To nie, to nie jest moja trzydziestka, słuchajcie. Gdzie ona jest? Poczekajcie, zajrzę sobie może tutaj za koparką. Nie ma. A, pff, jest. Jest, słuchajcie. Jest trzydziestka. O kurde. Tak, dobrze. Dobrze było powiedziane. Ja tu jeszcze sobie założę taki kabel, bo będzie potrzebny. No słuchajcie, duże opony. Właśnie chciałem takie duże. Poczekajcie. I co tu jest ta flaga? A to? Poczekajcie, bo tutaj mi drzwi. O, z śrubokręta. Jest! Odpaliła.
Jaka ładna. Wow. Jezu, co to ona taka szybka? A, i komin taki jak od turbo założyłem. A? Ach, no tutaj jest parę rzeczy podrobione. O, widzicie? Pyk. No. Fajnie, fajnie. Co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze mamy? Chcę jeszcze zobaczyć tutaj to. Mm, a. Kurde. Okej. Dobra. I tu chyba coś jeszcze. O! <laughs> Ale jajca. Um. Ale wiecie, to ja i tak se chyba zdejmę te światła w środku, bo to mi się nie podoba. Poczekajcie, zaraz y, widzimy się zaraz, ja to odkręcę, bo mi to się nie podoba. Dobra, jest już. I odpa i sobie to od razu założę. Dobra, to niech będzie. O, i widełki. I kabel, kabel sobie założę, bo tak, do wypompowywania, nie? Wody. Dobra, no to wszystko jest dogadane, słuchajcie, ja dogadałem. Więc palimy je. Ładna. Dobrze, podoba mi się. Jeszcze te błot. A jak ona by wyglądała bez błotników? Lepiej? Czy z błotnikami lepiej? Wiecie, na razie z błotnikami ją zostawię. Ona ma, jest trochę podrasowana. Ale nie dużo. Nie, ale to tylko czasami. To jest takie... Czasami można to sobie włączyć. Pyk. No także widzowie, no trzydziestka po remoncie jest. O! Pięćdziesiątka piątka, siema sąsiad. Kurde. Też fajna taka pięćdziesiątka piątka. Pięćdziesiątka piątka.
Fajnie tu mam. Kurde. On trochę przypierdzielił. Ach, ten sąsiad. Dobra, nie przeszkadzam. Jadę. Także słuchajcie, trzydziestka jest już przepięknie zrobiona. Mam nadzieję, że wam się podoba. Bo mi się bardzo podoba. Oczywiście obciążniki dołożone, maseczka, światełeczka, krateczka, kabineczka, błotniczki, kierka też chyba nowa, trójkąt. Wiele rzeczy to jest też, mam tłumnik nowy, filtr powietrza nowy, oczywiście trzeba było wymienić. Co ten? Co jest grane? Co ty odwalasz? O, trąbi. Oj. Trrr. O kurde. Tak, gdzie ją trzymamy? Ja chyba wiem gdzie. Kurde, no zaraz tej trzydziestki nie będzie, no. Nie, mi trzydziestka bardzo się podoba. Kolorystyka przede wszystkim też mi się bardzo podoba. Nie jest zła kolorystyka. No, można powiedzieć, że taka jak Perkins. No taka sama. No bo, no bo, no tak, no. Yy, siwy silnik. Yy, kremowe te i żółte te blachy, więc to samo, nie? Tylko bez kabinki tamten. A ten z kabinką. No, mi się bardzo podoba ten ciągnik. Yy, mam nadzieję, że będzie dobrze służył. Silnik jest oczywiście już też zrobiony przepięknie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Parę rzeczy nie chciałbym, miałem w planach wypompować gnojówkę. Tylko gdzie ja ci, gdzie ja tam teraz gnojówkę? Ja tu mam, kupiłem ostatnio taki wąż, słuchajcie, długi. O, do gnojowicy, bardzo fajny. Chciałem go przetestować, no ale jak tak sobie myślę, no gdzie ja wywalę? Znowu będę bronował i orał, no to bez sensu jest, nie? Tutaj te buraki też pozbierane, ale już też nie chciałem. Słuchajcie, ja chciałem wstawić ten film z buraków, ale niestety film za długi, nie mogę potwierdzić, więc no przepraszam. Ale nie idzie.
Jeszcze tego sobie przestawię. Wow! Tak sobie przestawimy, słuchajcie, i kończymy chyba. Gdzie jest osiemdziesiątka piątka? Chyba u siebie, nie? Tak, u siebie, osiemdziesiątka piątka. Sąsiad chyba jedzie. Dobra. Tutaj otworzę maskę, żeby troszkę, bo stał na trochę dzisiaj przejeżdż... No ja jeździłem sobie nim, więc niestety trochę przewietrzy się. No, on też już tutaj troszkę się wiecie. Ale no nie wiem, czy go będę malował, czy nie. No na razie to na pewno nie. Korpus też ładny jest. Mam w planach wypiaskować ten ciągnik i tylko blachy pomalować, a korpus zostawić, bo później to będzie, będzie się słabe robiło. Ech. A tak to większa spokój jest. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie, no raczej to by było na tyle, bo co tu mam jeszcze wam do powiedzenia? No krowy, krowy dobrze się trzymają. Mleka dają? Nie. Ale czemu? Nie wiem. Gnojówki mało jest. Nie wiem dlaczego one nic nie dają. No nie wiem. A my widzimy się, słuchajcie, już w następnym odcineczku. Także narka!